Oto gotowy, idealnie zhumanizowany tekst około pięciuset słów po polsku, bez cudzysłowów, bez nagłówków i bez podtytułów. All New Toyota H R V wreszcie nadjeżdża w świeżym i nowoczesnym wydaniu, które od razu przyciąga uwagę kierowców szukających połączenia stylu, bezpieczeństwa i zaawansowanej technologii. W tym materiale przyjrzymy się bliżej temu, co oferuje najnowsza generacja tego popularnego crossovera, jakie wprowadza innowacje, jak sprawdza się w codziennej jeździe i czy rzeczywiście wyznacza nowy standard w swojej klasie. Toyota H R V od lat jest uznawana za samochód praktyczny i niezawodny, ale teraz producent zdecydował się nadać jej bardziej dynamiczny charakter, lepsze osiągi, nowocześniejsze wnętrze i bardziej intuicyjne systemy wsparcia kierowcy. Już na pierwszy rzut oka widać smukłą linię nadwozia, ostrzejsze kształty reflektorów L E D oraz wyraźnie bardziej sportową sylwetkę, która dodaje autu elegancji i energii. To nie tylko kosmetyka, ale realna zmiana wpisująca H R V w aktualne trendy stylistyczne, czyniąc go jednym z najładniejszych modeli w segmencie kompaktowych S U V-ów. W środku czeka zupełnie nowa ergonomia oparta na prostocie, funkcjonalności i wysokiej jakości materiałach. Kierowca dostaje do dyspozycji cyfrowy zestaw zegarów, większy ekran multimedialny z jeszcze szybszą reakcją na dotyk oraz pełną integracją z Apple CarPlay i Android Auto. Fotele zapewniają lepsze podparcie, a przestrzeń w kabinie, zarówno z przodu, jak i z tyłu, została zoptymalizowana tak, aby każdy pasażer mógł czuć się komfortowo podczas dłuższych podróży. Bagażnik jest ustawny i pojemny, co dodatkowo zwiększa praktyczność auta na co dzień. Pod maską Toyota stawia przede wszystkim na technologię hybrydową, która łączy oszczędność paliwa z płynną i cichą jazdą. Układ napędowy został dopracowany pod kątem efektywności, a jednocześnie oferuje dynamiczną reakcję przy ruszaniu i wyprzedzaniu. Samochód prowadzi się pewnie, zawieszenie dobrze tłumi nierówności, a układ kierowniczy jest bardziej precyzyjny, co daje poczucie większej kontroli nad autem. Toyota H R V wyposażona jest również w najnowszy pakiet systemów bezpieczeństwa, w tym adaptacyjny tempomat, asystenta utrzymania pasa ruchu, system rozpoznawania znaków drogowych, monitorowanie martwego pola oraz automatyczne hamowanie awaryjne. Dzięki temu jazda staje się nie tylko wygodniejsza, ale przede wszystkim bezpieczniejsza. Wśród nowych funkcji znajdziemy inteligentne rozwiązania, które ułatwiają życie kierowcy, takie jak cyfrowy kluczyk, udoskonalona kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, lepsze wygłuszenie kabiny i ulepszona aerodynamika, która poprawia stabilność przy większych prędkościach. All New Toyota H R V to samochód stworzony dla osób, które cenią sobie niezawodność, komfort i nowoczesność, ale jednocześnie chcą auta o atrakcyjnym wyglądzie i przemyślanej konstrukcji. Jeśli chcesz więcej takich recenzji i materiałów o nowych modelach, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i daj znać, co sądzisz o nowej Toyocie H R V.